Będzie o Vox Lux.
Hey, watch your step, miss. All right, clear those tables. Coming through.
Film Vox Lux ma w tytule dopisek Portret XXI wieku. Jeśli jest prawdziwy, to żyjemy w czasach terrorystów, fanatyków i gwiazdek popu. Jeśli z tym opisem się zgadzacie, to film raczej wam się spodoba. Jeśli nie, możecie mieć problem. Ja jedyny problem, jaki mam, to z Natalie Portman. Gra główną rolę, a w filmie pojawia się mniej więcej po godzinie i moim zdaniem zagrywa się w tym filmie, przerysowuje rolę. Jednak do momentu wejścia na scenę. Film kończy się 10-minutowym koncertem i tutaj Natalie Portman prezentuje się koncertowo. Coś jak Rami Malek w Bohemian Rhapsody, czyli długo, długo nic, a później petarda podczas koncertu Live At. Ale Vox Lux jest lepszy od Bohemian Rhapsody, ciekawszy, od Narodzin Gwiazdy również.